Siemanko wszystkim. Dzisiaj wam pokażę, jak w taki dzień jak dzisiaj, czyli w piąteczek, elegancki, słoneczny popołudnie. Wy chcecie jechać do chaty, a tutaj mamy problem z tym, ale po kolei. Przyjechałem na serwis, co się stało? Zamrożony parowacz do połowy, z przodu i z tyłu. Z tyłu rozmroziłem, z przodu też rozmroziłem, wyciągnąłem wentylator, zlałem wodą, cześć. No i co? Tutaj wszędzie był lód. Tu, tu, aż dotąd, nie? No to spoko sobie myślę. Pójdę sprawdzać sobie gaz. Podłączyłem manometry. Na manometrach no nie było ciekawie, było dwa i pół bara na linii ssącej, jakieś piętnaście barów na stronie ciecznej. No dobra, no to przyszedłem tutaj. Oczywiście wziernik był czysty, także było wystarczająca ilość gazu, nie było. No wiadomo, że jak jest oblodzony system, to są dwie możliwości. Pierwsza możliwość to jest albo jest mało gazu, druga możliwość zawór rozprężny, czyli to, kurde, jak to się nazywa? Oryfis, to się nazywa oryfis, na to mówią w Anglii. A jak się to mówi po polsku? Yy, rozprężacz gazu jest zablokowany. No więc, co zrobić, żeby nie tracić czasu? Yy, odci- jakby wyłączyłem zasilanie w elektrozaworze, który jest na górze. Cały ten gaz stąd, stąd wrócił mi, stąd, o, całe to wszystko, o, pyk, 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 wróciło mi do systemu. Na kompresorze, tutaj oczywiście to wszystko było odcięte, na kompresorze yy, wziąłem śrubokrętem, wcisnąłem yy, kontaktor, yy, kontaktor, kontaktor, yy, stycznik, żeby mi ściągnął cały ten gaz tego systemu, żeby nie utracił w ogóle tego gazu, żeby wszystko weszło po prostu do zbiornika, który jest oczywiście przy kompresorze. No, kiedy to wszystko mi ściągnęło, kiedy tutaj już na tej rurce, tutaj odtąd i na tej rurce już było zero, no to wtedy otworzyłem sobie to, pyk, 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 pyk. Wyciągnąłem stary, wsadziłem nowy, na szczęście taki sam rozmiar miałem w aucie. E, zajęło mi to dwadzieścia trzydzieści sekund, zacisnąłem, no i tyle, i po zabawie. I nie musiałem latać z kablami, nie musiałem ściągać gazu, e, nie musiałem e, wyciągać pomp, butli i tak dalej, i tak dalej. Tylko to było, to no w sumie to jest takie e, na szybkiego, ale działa, ok? Działa, także to zaoszczędzi wam czas, pieniądze. <laughs> Niektórym pieniądze, niektórym nie. Jeżeli ktoś chce się bawić, to proszę bardzo. No ale tak to można zrobić. Także taki myk. No niestety, a gdzie ten jest? Ten już pójdzie do wywalenia, bo pewnie gdzieś jest tutaj przyblokowany. Także no niestety z niego już nic nie będzie. Sprawdzałem tą siateczkę. Czekajcie, kurde, jedną ręką to sobie można.
Dobra. Tu jest, tu jest ta siateczka. Nie. Łap, że ostrość. Nie, chcę złapać ostrości. To jest ta siateczka, która zbiera syf. Która zbiera syf. No, ale ona... Takie wiecie. Takie wiecie, takie, takie. Ze służeniem. No dobra, tak czy inaczej, tak to można zrobić. E, szybko i bezboleśnie. Życzę udanego piątku. E, trochę zmieniam koncepcję kanału, takie krótkie, szybkie filmiki. Mm, z takimi rzeczami będę wrzucał. Jak będą jakieś dłuższe, to będą trochę w innej, e, w innej postaci. Dobra, no to na razie, cześć.